Fantastyczne masło do twarzy z senczą. Troszeczkę naszej senczy zaparzam. Później, jak nam się zaparzy, będę ją łączyła z masłem babasu, z olejem tamanu, z masłem shea, masłem kokosowym. Dodam kilka kropelek olejku eterycznego z drzewa różanego, który jest bardzo fajny do cery naczynkowej. To wszystko bardzo fajnie połączę razem i wstawię do lodówki. Będę używała jako krem głęboko regenerujący z antyoksydantami na twarz jesienią i zimą.